Siemaneczko, sorry, nie zauważyłem was. Witałem was serdecznie na salce. Zapraszam za mną. Tutaj Cymbergaj. Tutaj możemy się rozluźnić. Ale dość już z tym cymbergajem. Zajmiemy się tym, co ważne. A to, co ważne, jest za kotarami. Zapraszam was serdecznie. Możemy też nadać temu miejscu trochę klimatu. A ja idę spać. Dobra, już dość tego spania. To nawet tu nie leży. Tutaj chillujemy, a tu na przykład mamy projektor. Poza rzutnikiem mamy też inne atrakcje, a raczej główne. Zapraszam was serdecznie za mną. Jest tutaj mikser. No i teraz najważniejsze. Yo. Tak jak już wcześniej mówiłem, nie obeszłoby się bez miksera, mikrofon by nie działał. Także to jest dla nas bardzo ważny sprzęt. Zapraszam Was teraz na cele naszej zbiórki. Celem naszej zbiórki zdecydowanie jest wygłuszenie, bo sąsiedzi mają ciężkie dni z nami, zdecydowanie. Jest go trochę, ale dalej przydałoby się więcej, jak najbardziej, jak zawsze. Trawa zieleńsza zawsze tam, gdzie nas nie ma. Sprawdźmy to. Pufy. Dziękuję, operatorze. Pufy też nam są potrzebne, bo zbieramy coraz większą audiencję, coraz więcej osób chce przychodzić na salkę i szlifować dalej tą hip-hopową kulturę. Także zapraszamy wszystkich do wpłacania na zbiórkę. Oprócz wcześniej wspomnianych puf, również zbieramy na zagospodarowanie przestrzeni. Akurat ta ściana jest wyjątkowo pusta, ale to ze względu na to, że właśnie tutaj pada projektor, także tutaj nie zagospodarujemy jej, ale tutaj proszę zwrócić uwagę, ile jest miejsca na następne ledy bądź plakaty. Warto też zwrócić uwagę na głośniki, przez które mnie teraz słyszycie. To dlatego mikrofon działa i daje głos. To wszystko przez te głośniki. Wszystko przez te głośniki, które możecie sfinansować, mogą być lepsze, zawsze mogą być lepsze. Tak jest, także jeżeli jaracie się tak samo jak my hip-hopem, to serdecznie zapraszam do wsparcia naszej zbiórki. Zbieramy około tysiąc złotych na następne wygłuszenie, czy tak jak już wcześniej wspomniałem, pufy, a ja już się z wami żegnam. Miło było was gościć. Cześć!